Wrocław, 20 maja 2022, piątek, godziny poranne. Piękna, słoneczna pogoda. Rozłożyste drzewa iglaste. Ulica Wincentego Pola, a po przeciwnej stronie kolejny etap inwestycji. Przygotowanie do wylewania stropu. Wymurowane z bloczków ścianki działowe. Zgromadzony materiał. Kontener materiałów, odpadów materiałowych przygotowany do wywiezienia. Ulica Wincentego Pola w kierunku ulicy Kasprowicza. Domy utrzymane w dobrym stanie. Jest to fragment ulicy Wincentego Pola na Karłowicach, stosunkowo wyróżniająca się w stosunku do innej zabudowy. Dziękuję za uwagę.